We wczorajszych wiadomościach TVP wyemitowano reportaż, który dotyczył konwencji programowej Prawa i Sprawiedliwości, która odbyła się w Końskich. W materiale tym wypowiedziała się m.in. pani Katarzyna, która została podpisana jako mieszkanka Końskich. Realizator najwyraźniej zapomniał dodać, że pani Katarzyna jest także radną Rady Miejskiej w Końskich, wybraną z nie zgadniecie jakiej listy, z listy Prawa i Sprawiedliwości. Co ciekawe, ta sama pani Katarzyna zadawała pytania Andrzejowi Dudzie podczas debaty prezydenckiej w TVP w Końskich w 2020 roku. Ale lecimy dalej. Kolejną osobą wypowiadającą się w tym reportażu jest pani Anna, podpisana jako mieszkanka powiatu opoczyńskiego. Ta sama pani Anna jest także radną Rady Powiatu Opoczyńskiego, wybraną, a jakże z listy PiS. Co za przypadek!